Imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. List świętego Jakuba Apostoła. Błogosławiony mąż, który wytrwa w pokusie, gdy bowiem zostanie poddany próbie, otrzyma wieniec życia, obiecany przez Pana tym, którzy go miłują. Kto doznaje pokusy, niech nie mówi, że Bóg go kusi. Bóg bowiem ani nie podlega pokusie ku złemu, ani też nikogo nie kusi. To własna pożądliwość wystawia na pokusę i nęci każdego. Następnie pożądliwość, gdy pocznie, rodzi grzech, a skoro grzech dojrzeje, przynosi śmierć. Nie, nie dajcie się zwodzić, bracia moi umiłowani. Każde dobro, jakie otrzymujemy, i wszelki dar doskonały zstępuje z góry od Ojca Świateł, u którego nie ma przemiany ani cienia zmienności. Ze swej woli zrodził nas przez słowo prawdy, byśmy byli jakby pierwocinami Jego stworzeń. Oto Słowo Boże. No, niesłychanie ważna historia mówiąca o tym, że Bóg nas nie kusi. No, to prawda. Mamy taką modlitwę Ojcze Nasz. I w tej modlitwie Ojcze Nasz mówimy takie coś. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zachowaj ode złego. Mówimy to źle. Kiedy mówimy takie właśnie stwierdzenie w modlitwie Ojcze Nasz i nie wódź nas na pokuszenie, to sugeruje, jakby Bóg nas wodził na pokuszenie. Prawidłowo powiedziane jest tak. I nie dozwól, abyśmy ulegli pokusie. Tak jest w Piśmie Świętym. I nie dozwól, abyśmy ulegli pokusie. No ale każdy rozumie, o co chodzi. Więc święty Jakub, apostoł, jeszcze raz o tym przypomina i mówi, kto doznaje pokusy, niech nie mówi, że Bóg go kusi. Bóg bowiem ani nie podlega pokusie ku złemu, ani też nikogo nie kusi. No, absolutna prawda. Absolutna prawda mówiąca o tym, że Bóg doskonale nas zna. On nie musi nas kusić, żeby nas poznać. Bóg wszystko wie. Absolutnie wszystko. Podlegamy znaczy jesteśmy kuszeni przez szatana, który jest Bogu całkowicie poddany, ale to z własnej naszej grzeszności. Sami kombinujemy i poddajemy się różnym pokusom. To znaczy dopuszczamy działalność szatana do nas, o tak to jest.
Bo gdybyśmy do Niego cały czas mówili, precz ode mnie, szatanie, to miałby większy kłopot. Ale jak sami każdy z nas wie, my czasami chcemy, żeby coś tam się w naszym życiu porobiło. Nie źle, tylko nam się wydaje, że to fajnie będzie, jak się spotkamy. No w przypadku mężczyzn to z jakąś fajną kobietą taką i będzie bajkowo. <laughs> A potem się okazuje, że nie. A jak Bóg nam nie pobłogosławi, to te związki nie mają szansy przyniesienia niczego dobrego. No. A tak to jest. Uczymy się całe życie. I fajnie, jak się w końcu nauczymy. W każdym razie święty Jakub ma absolutną rację, apostoł, i mówi, że Bóg nas nie kusi. Kuszą nas nasze żądze. Mamy wolną wolę. Mamy wolną wolę i każdy z nas na przykład może, jak ktoś zawini w stosunku do nas, to mamy wolną wolę i możemy od razu odpuścić temu człowiekowi. A dobra, w porządku, głupi jesteś, nie jesteś w stanie mnie obrazić, kombinowałeś, żeby mnie obrazić, ale ja nie obrażam się. No to <laughs> i przebaczam. No i kto z nas tak szybko to robi? <laughs> Kto z nas mówi, o dobrze, dobrze, tak zrobię, tak zrobię. <laughs> Zwykle to nie, o. No wiadomo, jak to jest. <laughs> Niesłychanie ważne jest to, co mówi święty Jakub, że Bóg nas nie kusi. I jest Bogiem miłości. I uczy nas wszystkiego, co jest dobre. Cały czas. No, a my wiadomo. <laughs> Dobry Boże, ja Ci bardzo, bardzo dziękuję za wszystko, za ogrom otrzymanych łask. Naucz nas, Panie Boże, wszystkiego. Udziel nam wszelkiego błogosławieństwa. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych. Dobry Boże, pobłogosław nam wszystkim. Uczyń nas niewidzialnym dla wszystkich naszych wrogów. Naucz nas wszystkiego, miłości i wszelkich cnót, abyśmy byli wszyscy święci. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.